Partnerem podcastu My Portowcy jest Polbest Okna i Drzwi z PCV.
Malkontenci, narzekający, ciągle widzący właśnie te negatywy.
Cześć portowcy, ja się nazywam Michał Elmerych i jeżeli ktoś lubi słuchać mnie w duecie z Maćkiem Chudzikiem, no to dzisiaj was troszeczkę rozczaruję. Maciek niestety zajęty zupełnie innymi sprawami, daleko od komputera, natomiast ja stwierdziłem, że może warto ten mecz z Puszczą Niepołomice w jakiś sposób podsumować, zrobić takie małe resume, dlatego że moim zdaniem to jest taki mecz, na którym będzie można w przyszłości budować, a dlaczego to może za chwileczkę o tym powiem. Serdecznie dziękujemy tym wszystkim, którzy postawili nam kawę. Ja wam przyznam szczerze, że troszeczkę mam zawsze takie obiekcje, bo mam wrażenie, że to jest takie trochę żebranie i zastanawiałem się, czy to robić. Natomiast patrząc na to, jak to się rozwija, jak robią to inni, bo przyznam szczerze, że też patrzymy troszeczkę na to, jak to robią inni, stwierdziłem, że nie ma co się krygować. Jeżeli lubicie to, co my robimy, postawcie nam rzeczywiście tą kawę. Dzięki tej kawie, czyli tak naprawdę dzięki pieniądzom, które za tą kawę wpłyną, będzie nam zdecydowanie łatwiej. Będziemy też mogli tworzyć zupełnie nowe rzeczy, nowe treści, a plany mamy dość szerokie i dość odważne. I przyznam szczerze, że mam nadzieję, że już w grudniu dostaniecie coś, czego albo nigdy, albo dawno w tym mieście nie było. Oczywiście będzie to związane z naszym ukochanym klubem, z Pogonią Szczecin. Wracając do meczu z Puszczą Niepołomice, powiem tak. Obawiałem się tego spotkania, bo wydawało mi się, że to nie będzie mecz łatwy. Zresztą po rozmowie z trenerem Tułaczem wiedziałem, że Puszcza nie ma zamiaru tak naprawdę grać z nami w piłkę nożną. Oni mają zamiar przetrwać te 90 minut, jak się uda, to nie stracić, a jeżeli już stracić, to jak najmniej. Wprawdzie była tam mowa o Saarbrücken i Bayernie Monachium, natomiast w żaden sposób jakby nie odniosłem też wrażenia, że oni tą opowieść z Pucharu Niemiec są w stanie wdrożyć. No i okazało się, że miałem rację. Grania w piłkę w meczu z Puszczą nie było za wiele, a jeszcze przydarzyły nam się dwa katastrofalne błędy Frederika Ulvestada. Nazwę to błędami, dlatego że Zawodnikowi na tym poziomie, z takim doświadczeniem może zdarzyć się jeden taki faul, jaki popełnił, czyli ten stempel. Natomiast drugi, dokładnie taki sam, zdarzyć się już nie powinien. Wbrew pozorom jednak ta cała akcja... Aha, jeszcze jedna rzecz, bardzo podobało mi się mimo wszystko zachowanie Frederika, jak schodził do szatni, że był zły. Nie wiem, czy on był zły na decyzję sędziego, czy był zły na samego siebie. Nieważne, ważne, że były w tym wszystkim emocje, a to oznacza, że też nie podchodzi do tych spotkań w Pogoni no, tak zupełnie bezemocjonalnie. W związku z tym okej, jestem w stanie zaakceptować te jego głośne krzyki, a przynajmniej coś ciekawego się wydarzyło w tej pierwszej połowie, bo poza tym to przyznacie jeszcze sami, że tam niewiele było ciekawych rzeczy. Druga połowa natomiast Puszcza, no, tak jak mówiłem, absolutnie nie chciała grać w piłkę. Oprócz oczywiście obywatela Sołowieja, który nam pomógł, dwa razy zresztą, któremu serdecznie dziękuję, bo to oznaczało, że Pogoń strzeliła dwie bramki. Dzięki temu wygrała mecz 2-0, a ja miałem przynajmniej udane urodziny następnego dnia i nie musiałem się martwić tym, że Pogoń w okolicach 5 listopada znowu mecz przegrywa. W zeszłym roku przypomnę, że dokładnie 5 listopada była porażka 1-4 z Górnikiem Zabrze. I mimo tego, że wokół mnie było mnóstwo wspaniałych, fajnych ludzi, no to ten wieczór nie był najmilszy. Teraz było inaczej. Raz, że dzień wcześniej, a dwa, że wynik dużo lepszy. Poza tym nareszcie zobaczyłem zespół, który jest świadomy swojej wartości, to znaczy dokładnie wie, że z rywalem tak słabym na tym poziomie ekstraklasowym, jakim była Puszcza Niepołomice, należy po prostu zrobić swoje, bez względu na to, czy gra się w 11 na 11, czy w 10 kontra 11. Udało się i tyle. I myślę, że na tym można opowieść o tym meczu skończyć. Mądrość oczywiście trenera Gustafssona, ściągającego w pewnym momencie i zarówno Wahana Biczakczjana, jak i Kamila Grosickiego z boiska przy stanie jeszcze tylko 1-0. Natomiast wiadomo, że czeka nas mecz z Rakowem Częstochowa. Obaj ci piłkarze zagrożeni pauzowaniem w tym meczu, a wiadomo, że będą potrzebni. A w związku z tym Trzeba było ich w momencie, kiedy wynik już był, po prostu z boiska zdjąć. Też fajny mecz dla wszystkich tych, którzy mówią, że Kamil Grosicki niewiele daje Pogoni. Są tacy, mnie to zdumiewa. I którzy przekonują, że to jest zawodnik, który w swojej przygodzie z Pogonią nie jest, jakby to określić. To są takie dziwne określenia, właściwie tak jednym słowem trudno byłoby to określić. No w każdym razie, że nie do końca spełnia oczekiwania, nie wraca, jego pozycja na boisku nie odpowiada tak naprawdę temu, czego zespół oczekuje. No właśnie okazało się, że dokładnie tak jest, że odpowiada temu, co zespół oczekuje, a po prostu partnerzy muszą mieć świadomość tego, że Grosik do obrony nie wróci, no i trzeba za niego harować. Natomiast do obrony wraca Efthymis Koulouris i ta akcja, która dała nam prowadzenie 2-0, to jest jakby dowód na to, w jaki sposób powinien grać nowoczesny napastnik i człowiek zaangażowany w to, co dzieje się na boisku. Przyznam, że jestem pod wielkim wrażeniem tego zawodnika, tego, w jaki sposób on traktuje grę dla Pogoni, w jaki sposób on realizuje to wszystko, co ma do zrealizowania na boisku. 2-0 z Puszczą Niepołomice. Wynik absolutnie taki, jaki powinien być. Historia tego meczu dziwna, ale nie ma co narzekać. Moim zdaniem jest wszystko w porządku. Kolejny mecz już jutro, albo dzisiaj, w zależności od tego, kiedy będziecie tego słuchać, czyli mecz z Podbeskidziem Bielsko-Biała w Pucharze Polski. Ten Puchar Polski, mam wrażenie, od 2010 roku jakoś tak ciągnie się za nami bardzo złymi wspomnieniami. Pomijając oczywiście ten jeden sezon, kiedy walczyliśmy tam z Lechem Poznań o to, aby awansować wyżej, to chyba za czasów Kazimierza Moskala było, natomiast jako trenera, natomiast tak za Kosty Runjaicia to gdzie byśmy nie pojechali, tam w łeb, to nie ma znaczenia, czy to jest większe, czy mniejsze miasto, czy miasteczko, po prostu Puchar Polski to coś, co nam nie wychodziło. W zeszłym roku oczywiście trafiliśmy na Raków Częstochowa, finalistę, więc też było trochę inaczej. Ten mecz pokazał nam, że może jeszcze nie czas. Pytanie, jak podejdziemy teraz do tego meczu z Podbeskidziem. Moim zdaniem powinniśmy podejść, mimo tego, że mamy już za chwilę mecz z Mistrzem Polski, z Rakowem, w sposób bardzo, bardzo poważny i powinniśmy zrobić wszystko, żeby ten mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść i po prostu awansować dalej. Mało jest w tym Pucharze Polski w tych rundach niespodzianek, więc nie ma żadnego moim zdaniem powodu, żebyśmy my niespodziankę tworzyli, albo żeby ta niespodzianka była naszym kosztem, więc zagrajmy z tym Podbeskidziem, wygrajmy tam mecz, wróćmy do Szczecina i szykujmy się na Raków. Który z zawodników powinien zagrać jako młodzieżowiec, no bo wiadomo, że w Pucharze Polski taki występować musi. No trwa cały czas dyskusja wśród kibiców. Ja powiem szczerze, że nie mam zdania. Znaczy jakby może poza tym, że niekoniecznie chciałbym, żeby do bramki wrócił Bartek Klebaniuk. Z jednego bardzo prostego powodu. Ja boję się po prostu tego fatum, które gdzieś tam za Bartkiem się ciągnie, tej masy nieszczęść, która gdzieś tam wokół niego narosła na samym początku, kiedy musiał zastępować Dante Stipice, czy Dantego Stipice. I myślę, że Cojocaru w bramce to jest ta pewność, która powinna być i która da nam tę przewagę, którą będziemy mogli wykorzystać. Poza tym jest mi wszystko jedno. Pewnie gdyby nie te komunikaty o tym, że znowu się jakiś jacyś nasi młodzi piłkarze nachlali gdzieś i trzeba ich odesłać do domu, a w zamian mają pojechać inni, to myślałbym o tym, żeby gdzieś tam w tym zespole zagrał Przyborek. Natomiast absolutnie przyznam wam szczerze, że przez te ostatnie godziny nie miałem czasu na to, żeby sprawdzać, czy on może zagrać, czy nie może zagrać, czy on już jedzie, już leci, czy nie leci, kiedy poleci, więc nie wiem. Natomiast jeżeli byłby do dyspozycji, no to może rzeczywiście on, bo jest, myślę, że najbliżej tego podstawowego składu i na niego warto byłoby postawić. Nie ma to większego znaczenia, kto, jaki młodzieżowiec zagra. Moim zdaniem 10 jego kolegów ma na tyle dużą przewagę nad zespołem Podbeskidzia, że powinni ją udokumentować w normalnym czasie, bez bawienia się w żadnego rodzaju dogrywki, a tym bardziej rzuty karne, tak jak mieliśmy przykład z Bielska w zeszłym sezonie, no, tylko z zupełnie innym zespołem. Po prostu nie wbawmy się, przejdźmy ten mecz, bądźmy nareszcie po prostu jakąś taką drużyną, która ma swoją klasę, zna swoją wartość. Myślę, że te ostatnie mecze, ostatnie kilka tygodni, czy nawet 2 miesiące pokazują, że możemy to zrobić i nie ma co się krygować i szukać tutaj kwadratowych jaj. Po prostu zróbmy to, jesteśmy Pogonią Szczecin, przyjeżdżamy, bierzemy co swoje, wracamy i próbujemy walczyć z Rakowem Częstochowa. Przed Rakowem się pewnie jeszcze usłyszymy, dlatego ja w tej chwili nie będę mówił o tym meczu. Maciek, mam nadzieję, ogarnie to wszystko, co ma do zrobienia i pogadamy sobie o Rakowie razem. Natomiast no tyle po tej puszczy, która moim zdaniem tak naprawdę nie było o czym gadać, bo to mecz, który należało wygrać, udało się wygrać, mimo tego, że z taką dziwną historią jak czerwona kartka Fredrika Ulvestada przed meczem z Podbeskidziem, który moim zdaniem trzeba wygrać bez względu na to, co się wydarzy, bo po prostu jesteśmy zespołem lepszym. I już. I mam nadzieję właśnie, że taka normalność w końcu zagości wśród piłkarzy, kibiców, działaczy Pogoni Szczecin, że po prostu będziemy pokazywali to, że jesteśmy klubem, który zna swoją wartość, wie, na jakim jest poziomie i należy do czołówki tej ligi.
I już, po prostu. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, bo wielu z Was pamiętało o tym, że mam urodziny, więc bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że byliście. Możecie, przypomnę jeszcze raz, postawić mi urodzinową kawę. <laughs> Cały czas te rzeczy związane z tym stawianiem kawy, aczkolwiek muszę naprawdę Wam powiedzieć, że to jest bardzo istotne i bardzo ważne, bo jest mnóstwo rzeczy, za które gdzieś tam trzeba zapłacić, trzeba jakoś z tego wybrnąć. No, oprócz tego, że jest to nasza pasja, no to wiadomo, że też niekoniecznie chcemy od A do Z za to wszystko dokładać, więc jeżeli macie ochotę nam pomóc i nas wspierać, to bardzo serdecznie dziękujemy. Dobrze, kończę już te krótkie opowiastki na temat tych dwóch spotkań, jednego meczu, który za nami, jednego, który przed nami. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. A trzymajcie się ciepło. Jak to było? Cześć portowcy.
Partnerem podcastu My Portowcy jest Polbest Okna i Drzwi z PCV.
Malkontenci, narzekający, ciągle widzący właśnie te negatywy.
To my!